dwudziestego szóstego listopada Dom Gucci zawitał do polskich kin. Jest to film, jak się okazuje, Ridleya Scotta, w co, w co nie wierzyłem do ostatniej chwili, nie wiem dlaczego.
Czemu myślałeś, że żartuję?
Um, nie, może dlatego, że jakby ostatnio dopiero wydał ostatni pojedynek i tak rzadko się zdarza, żeby dwa duże filmy jednego reżysera wychodziły zaraz jeden po drugim. Więc może trochę mnie to zbiło z tropu. Myślałem, że jest y, producentem, jeden z producentów, czy coś takiego.
Mhm.
Natomiast, no okej, okej.
<laughs> Nie.
Ale czuć tutaj w paru momentach Ridleya Scotta, bo po pierwsze film jest trochę za długi, i, <laughs> a druga sprawa jest taka, że jest parę scen, nie wiem, czy zauważyłaś, bo jest oczywiście jeden taki brak, co wydawało nam się, że jest wycięty pewien wątek, albo skrócony bardzo.
Tak.
Natomiast w paru scenach, ym, nawet, nawet więcej niż paru, zauważałem takie, taki dziwny montaż dosyć. Takie oczywiście drobnostki. Chodzi o to, że jak postacie ze sobą rozmawiają i patrzy jedna na drugą, to potem jest trochę inne ujęcie i już jedna postać ma trochę inaczej głowę odwróconą, jakby wiesz, zauważyłem takie trochę dziwne rzeczy w montażu i to się to samo się zdarzało u niego w tym, właśnie w pojedynku ostatnim.
Mhm.
Więc <laughs> ja wiem, że to też operator oczywiście, ale to no może bardziej montaż faktycznie, może niepotrzebnie krytykuję pana Ridleya.
No i montażysta.
Ale w każdym razie Dom Gucci to jest historia, to nie jest historia domu Gucci tak naprawdę, tej firmy, a bardziej, troszeczkę tak, tylko bardziej jednak główną tutaj osią tego wszystkiego jest Patrizia Reggiani, czyli żona, żona potem była żona, no nieważne, Maurizio Gucciego, która jakby w, nie, nie, chcę, nie chcę powiedzieć, że się wkrada w tą rodzinę, jak to się mówi, wżenia się, wmę, wmęża się właśnie w Guccich i pomaga trochę zarządzać firmą, jakby trochę nakierowuje męża na różne tam strategie a propos tego, jak sobie ma radzić z członkami rodziny poszczególnymi i tak dalej, i tak dalej.
Trochę tak, w tle jednak jest. Tak. Mhm.
No ostatecznie sprawa kończy się dosyć przykro dla wszystkich. To nie są spoilery, bo to jest prawdziwa historia, więc tu chodzi o to, że to wszystko prowadzi do morderstwa właśnie szanownego męża, granego przez Adama Drivera, a Patrycję gra Lady Gaga.
Tak, no tak.
Nie pamiętam, jak ona ma w ogóle na imię naprawdę i nazwisko, ale jest wszędzie jest jako Lady Gaga, więc trudno.
Ja też, no tak. Mhm.
Natomiast tak samo jak Zendaya robi, też nie ma swojego prawdziwego imienia i nazwiska. I jako, jako, jako historia, jako film, tak pod względem struktury na przykład i reżyserii, tego jak dobrano, dobrano aktorów, ten film mi się podobał nawet, ale z drugiej strony, a propos aktorów, nie podobały mi się akcenty, jakie im kazano tutaj robić.
O, tak. Jareda Leto?
Jared Leto najbardziej, ale innych też trochę. Wydaje mi się, bo moja mama też widziała dzisiaj i mi mówiła, że mi to nie przeszkadzało, nawet tak można było poczuć, że włoskie <laughs> po tych akcentach. I wydaje mi się, że im ktoś jest bardziej osłuchany z angielskim, takim normalnym, tym bardziej mu to będzie przeszkadzać. Może Może to ma znaczenie?
Twoja mama się uczy włoskiego.
E, no właśnie, tym bardziej mnie to zdziwiło trochę, ale mniejsza od muzyka też się podobała, więc w ogóle szkoda gadać. E, natomiast i muzyka to też jest jeden z minusów, ponieważ e, chociaż to pewnie też jest kwestia gustu, no. Natomiast w filmie o, o, fir- o filmie Gucci i o rodzinie Włochów oczekiwalibyśmy może więcej włoskiej muzyki.
Tak, nawet w tle takiej y, o, y, opisującej, co się dzieje.
Tak, tak.
Nie chodzi o piosenki nie tylko, nie?
Albo też, ale o piosenki też chodzi, bo jest kilka takich momentów ważnych w życiu naszych bohaterów, na przykład ślub.
Mhm. Tak.
I w takim starym włoskim kościółku i puszczają amerykańską znaną, tak, piosenkę miłosną, więc może nie do końca, no miłosną.
George'a Michaela.
W każdym razie to jest trochę taki dysonans, który trochę wybijał z niektórych scen.
No właśnie, bo zaczynamy w ogóle...
Dziwne troszeczkę to było, no, ale
Tak. Zaczynamy od lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, tak, osiemdziesiąte.
wczesne siedemdziesiąte chyba się zaczyna akcja, wydaje mi się.
Mhm. Więc tam y, w tym czasie we Włoszech też była taka eksplozja piosenek disco, które mogły wybrzmieć w tym filmie. I no też miałby to fajny akcent, żeby w ogóle te piosenki odkopać i je poznać na nowo.
Właśnie, ta, którą słyszeliście teraz przed tą recenzją, to był w ogóle na podstawie tego powstała jakby znana wszystkim piosenka ze Shreka, ale ta włoska piosenka też była coverem, więc to taka trochę historia coverowa, cover, covera, covera.
Tak. Mm, tak.
Natomiast tak, Sono, Sono Bugiarda, tak się czyta?
Z lat sześćdziesiątych.
G? G?
Bugiarda.
Bugiarda, okej. Więc jakby co, to Caterina Caselli, możecie sobie sprawdzić. I to była jedyna taka, tak, to była jedyna taka pełna, co poleciała prawie w całości wioska, włoska piosenka w tym filmie.
No właśnie, i to, tego mogło być więcej.
I tam na napisach, nawet mówię, to się jakby nie liczy już, nie? Bo też to, ta końcowa piosenka była taka, że początek był po angielsku, a potem dopiero <laughs> zaczął po włosku śpiewać, jak już napisy zaczęły lecieć.
Tak. I też w trailerze leciała piosenka amerykańska Blondie, Heart of Glass.
E, więc to było...
Może też zaraz puścimy po tej recenzji.
Okej.
No ale jednak taki bardzo zamerykanizowany ten film, tak jak mówisz.
No i a propos tych akcentów, to um, może to by nie było samo w sobie takie straszne, e, ale jakoś nie potrafiłem się przez to wczuć w poważne sceny. Na przykład jak mamy chyba taką kluczową kłótnię w tym szwajcarskim domku naszych małżonków i tam do, dość poważne słowa padają, to ja zamiast jakby wyczuwać emocje bohaterów, to ja widzę po prostu, jak oni się silą, żeby to brzmiało po włosku tak dziwnie i jakoś zupełnie nie mogłem się skupić przez to na, na treści filmu.
Tak. Mhm.
Więc dla mnie to była dość, dość poważna przeszkoda, ale no znowu, tak jak mówię, wiem, że niektórym to nie, aż tak nie przeszkadzało, chociaż jak czytałem recenzję tego filmu, to raczej tam się w niektórych przewijał ten zarzut właśnie, że trochę przesadzili.
No i tak.
Cho- chociaż Jared Leto, tak o tym chciałeś powiedzieć teraz?
Właśnie o tym. <laughs>
No tak, to, to Jared Leto chyba można jednoznacznie uznać, że, e, że nikomu się nie spodobała jego rola. W sensie, gdyby to była komedia, parodia historii Gucci, to tak, to spoko, to by pasował.
Mhm.
Natomiast w tym obecnym wydaniu, bo on gra, gra tam Paolo Gucciego, czyli jednego z, no nieważne, tam jednego z tej rodziny. I w każdym razie on jest tak komediowo-stereotypowym Włochem, tak gra po prostu jak, jakbyście sobie włączyli jakąś amerykańską, jakiś amerykański stand-up stary z lat dziewięćdziesiątych, jak parodiowano Włochów. Czy na, czy na przykład, nie wiem, jak sobie włączycie film Super Mario, ten z dziewięćdziesiątych lat, jak, jak, tam, jak, tam, jak tam główny bohater się odzywa, to dosłownie jest to samo.
Tak.
I to naprawdę jest takie przekoloryzowane i czy on w każdym filmie musi być taki ekstrawagancki?
No chyba chce być po prostu zapamiętany bardzo.
Właśnie, ja, ja, bo ja wydaje mi się, że to jest bardziej trochę to było jego niż reżysera w, w tym, w tym, jak on tą postać przedstawił, ale to było masakrycznie przesadzone i każda scena z nim się zamieniała w komedię, mimo woli, mimo że nie pasowała komediowa jakby atmosfera do niektórych scen z nim, bo to jest postać taka w sumie dosyć, no, przykro się patrzy na niego trochę, bo to jest taki Paolo Gucci, to był taki niespełniony projektant, który
Mhm. Nieudacznik, taka czarna owca Gucci.
e, tak, tak, że nikt go nie doceniał, zresztą tam słusznie, bo te jego projekty były takie raczej średniawe, ale on się uważał za wielkiego mistrza i tam w ogóle chciał cały czas, cały czas wszystkim zaimponować.
Ale to jest też widać w jego strojach, bo on miał sztruksowe garnitury.
Tak, struksowy, ten sztruksowy różowy był najlepszy z, z tej imprezy rodzinnej jednej.
<chuckles> Tak.
No natomiast no był takim, że o, wszyscy oni mówili tak, że a to tam wujek Paolo, to nieważne, ja nikt nie olać go.
Mhm.
I w każdym razie to ciekawa postać może by była, ale przez to, że Leto to zagrał tak bardzo jak, jak Jokera, jak, jakby grał serię włoskiego Jokera trochę to, to brzmiało. Więc zupełnie nie potrafiłem się tutaj jakby, nie wiem, no, utożsamiać, współczuć czy zrozumieć bohatera.
Za to świetnym Włochem był Al Pacino.
No, Al Pacino miał łatwiej <laughs> chyba trochę, ale faktycznie
<laughs> Chyba. Po warunkach.
i, ma, i te maniery, i te gesty, ale też szkoda, że nie pozwolili mu po włosku mówić. Pewnie, pewnie trochę umie, podejrzewam, nie wiem czy zupełnie. Natomiast on faktycznie zagrał dobrze. Adam Driver też zagrał w miarę dobrze, tylko znowu tutaj ten akcent mi przeszkadzał. Mamy jeszcze Jeremy'ego Ironsa jako ojca Mauriciego, czyli ojca Adama Drivera, który też wypadł bardzo fajnie. On grał takiego bardzo e, dystyngowanego, takiego w bardzo starym stylu klasycznego Włocha, arystokratę i też fajnie wypadł tej, w tej roli.
Tak.
E, Natomiast Lady Gaga, e, która jest w centrum jakby filmu, w centrum na plakacie akurat, i to nie chodzi tylko o, o akcent, ale najmniej chyba mi się podobała jej rola. I wyklucza, wykluczając Leto, jakby Leto już odstawmy, bo to jest taka, wiesz, paranoja, że się nie da w ogóle patrzeć.
Okej. Tak, tak.
Natomiast tych takich dobrze grających aktorów to jednak Lady Gaga naj, najsłabiej jakoś wypadła moim zdaniem. Nie wiem.
Mm. To mnie trochę zdziwiłeś.
Jakoś tak, to nie wiem, jakoś tak nieprzekonująco trochę, albo bo ona strasznie się starała być taką stereotypową trochę Włoszką, mam wrażenie.
Taką temperamentną, mhm.
Taką właśnie, że nie odda swojego faceta, że tam, no taka tak typowa, jak sobie pomyślicie o stereotypach włoskiej tam mamy czy włoskiej żony, to, to, to Lady Gaga właśnie była.
No taka zaradna bardzo.
I, i aż jakby za bardzo się starała po prostu, i też jak mówiła momentami, nie wiem, Nie do końca mi to podpasowało, ale nie, nie, nie było tragicznie, nie? Nie, nie było źle.
Ale też, co ciekawe, była bardzo podobna do pierwowzoru tej postaci. Bo jak są takie zdjęcia, jak wygląda Gaga, jak wygląda prawdziwa Patrizia Reggiani, no to rzeczywiście to podobieństwo jest.
Okej, znaczy nie, nie porównywałem nawet. E, Ma to sens, natomiast ciekawe, czy inni też byli podobni. Bo na przykład Paolo Gucci został podobno przedstawiony w tak zły sposób, że teraz ród Gucci pozywa wytwórnię za to, jak przedstawili właśnie, właśnie Paolo. Więc chyba nie wszyscy zostali wzorowani tak, jak naprawdę, że tak powiem, wyglądali w życiu. Więc ciekawa sprawa. Natomiast, no, nie wiem, a ogólnie historia ci się podobała? Historia cię wciągnęła jakoś, czy, czy się wynudziłaś trochę na tym filmie? Bo jest, tak jak powiedziałem, jest trochę za długi, mógłby być krótszy.
Hmm, trudno powiedzieć. To znaczy, ja zawsze lubię w filmach właśnie odnajdować jakieś historie, bo wcześniej w ogóle nie interesowałam się e, losami e, Gucci. Mm, no, tak jak historia z, z jakąś tragedią w tle, z, e, no trochę kryminalna, chociaż tego kryminału było dosyć mało.
To pod koniec, no.
Nie, nie, nie czułam tego jakiegoś takiego zagrożenia, no bo wszystko było wiadomo, do czego to dąży. Mm, raczej ciekawsze było to e, właśnie, dlaczego e, doszło do, do morderstwa Gucciego.
No to prawda, bo to tak naprawdę była historia tego małżeństwa, nie?
Mm.
I wszystko to, te firmowe sprawy to było trochę z boku.
Tak.
No i mieliśmy też ten wątek jednak, że to um, Patrycja jest przedstawiana jako ta, która sprowadza w ogóle Maurizio na złą drogę troszeczkę. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie?
Mhm.
Bo, bo na początku filmu, no tak, znaczy na początku filmu w miarę tam szczęśliwe małżeństwo i w ogóle hura, chociaż widzimy, że jest tak trochę też bardzo łopatologicznie przedstawione to, że ona była jednak taką...
On był bardzo jej oddany. No mezalians trochę taki.
Tak, ale też chodzi mi o to, że bardzo, nie wiem, czy też to zauważyłaś, na przykład jak była ta scena, jak oni się poznali i ona usłyszała nazwisko Gucci, to od razu takie oczy jak monety w ogóle, wow, dobra, muszę się z nim ożenić.
Tak. <laughs>
Nie? Tak to było przedstawione bardzo e, prostolinijnie, że tak powiem.
Może tak rzeczywiście było.
Może tak było, nie? Ale trochę mnie rozbawiło, że aż tak to przedstawili, że momentami to było tak bardzo czuć, nie?
Mhm.
E, że nie możemy się domyślić, tylko bardzo film musi nam, nam to podkreślić. Natomiast właśnie Maurizio był na początku taki trochę zdystansowany od tej rodziny, że nie chciał, nie chciał za bardzo uczestniczyć w sprawach firmy, bo nie chciał się stać taki jak reszta rodziny.
No i szybko się stał.
Czym się właśnie później stało za sprawą swojej żony, która go namawiała, żeby tam walczył o swoje, żeby tam właśnie zaczął pracować w firmie tej e, odzieżowej bardziej i tam ją zarządzać, e, czego właśnie on nie chciał na początku robić. E, I to właśnie sprowadza się do tego, że jednak on, nie wiem, budzi się w nim krew rodu Gucci i <laughs> prawdziwy charakter Gucci chyba, bo
Ale oni też nie byli tacy źli swoją drogą, tam, tam to starsze pokolenie. Dopiero kiedy właśnie pojawił się Maurizio, to...
no to też prawda.
Mm, mhm.
Jakieś tam przekręty na boku robili, ale tak e, między sobą raczej tak.
Tak, ale nie, nie byli niebezpieczni.
To prawda, to prawda. Tutaj, tutaj potem w drugiej części filmu szczególnie mamy parę afer e, podatkowych i nie tylko, więc to, to trochę się dzieje.
Raczej tak.
Natomiast co do tego, co do tego skracania, to jest taki moment, kiedy właśnie jest ta taka ostateczna kłótnia jakby między małżonkami, która prowadzi do tego rozwodu potem i tam, tam czegoś zabrakło jakby.
Ja nie czułam powagi tej kłótni i w ogóle nie, nie spodziewałam się, że po niej on w ogóle daje papiery rozwodowe.
E, właśnie. Tak, tak, więc wydaje mi się, że po prostu część została wycięta filmu, jak on się dowiaduje, co się stało, jak on się, jakby, jaki tam przekręt zrobiła jego żona, powiedzmy, jak on z kimś o tym rozmawia może, bo ewidentnie tam zabrakło scen, moim zdaniem, które by pokazały, no bo jakby, no tak mi się wydawało, bo tam dosłownie jakby Patrycja rozmawiała z tym takim z prawą ręką rodu Gucci o jakimś, o tym podpisie, to i tak wpadło mi do głowy, no to chyba o to chodzi, nie?
Mhm. Ty się domyśliłeś, o co chodzi. Mhm.
Skoro o tym tak rozmawiają nagle bez powodu. I potem się okazało, że może faktycznie chyba o to poszło, bo ten Maurizio w tej kłótni też wspomina podpis raz.
Tak.
Więc, więc chyba o to poszło, no ale z drugiej strony, gdyby ten film trwał więcej, no to trwałby trzy godziny, a teraz reklamy w kinach trwają pół godziny, więc trochę długo by się siedziało.
Mhm.
No więc tak ogólnie to nie wiem, czy bym polecał pójście do kina na, na, na Dom Gucci.
Dla mnie to jest taki film do obejrzenia sobie w piątek na jakiejś stacji telewizyjnej.
No, albo na V O D bardziej, bo nie mam reklam.
Tak.
E, więc, więc raczej tak, bo też no pod żadnym względem nie, nie, jakoś nie, nie ujmuje, nie zachwyca, nie ma też jakichś super widoków Włoch. Jest trochę Mediolanu pokazane, ale tak bardzo skromnie. E, może to kwestia tego, że kręcili to może już w czasach tych pandemicznych.
Mhm.
Natomiast e, może by trochę, może bym oczekiwał trochę więcej włoskości <clears throat> w tym, w tym filmie. Ale wiadomo, było tam espresso, tam te takie rzeczy wszystkie. Chociaż raz chyba pili espresso rano, co tak się nie robi podobno, nie? We Włoszech. Tylko cappuccino trzeba pić rano.
No chyba, zale- no nie wiem, chyba cappuccino nie możesz pić po południu, a espresso możesz chyba cały dzień.
Hmm. No właśnie. Hmm. No nieważne. W każdym razie, w każdym razie, jeżeli bardzo lubicie Lady Gaga, to możecie pójść, ale wszyscy inni, którzy się interesowali, byli, na, byli niezdecydowani, to możecie spokojnie poczekać, aż Dom Gucci trafi do, na, na platformy V O D, moim zdaniem.
No nieważne. No tak, warto zobaczyć, ale szału nie ma.
Tak jest. No i ten Jared Leto, Boże, ale nie, Jared Leto sobie najlepiej, najlepiej, bo są fragmenty z nim na YouTubie na przykład, nie? Więc wystarczy, że sobie obejrzycie um, po prostu jak, jakąś jedną scenę z nim i już zobaczycie, czy macie ochotę na taką komedię, czy nie. Chociaż żeby, jego też nie ma przez cały film, nie? Więc to też nie można pójść sobie, a pośmieje się z Jared Leto, a potem masz godzinę, gdzie go nie ma i musisz, i musisz oglądać historię małżeńską.
Ciekawe, czy będzie nominowany do Oscara, jeśli chodzi o charakteryzację.
Nie sądzę.
Nie myślisz?
Chociaż w sumie za charakteryzację, no,
Nie jako on, tylko charakteryzatorki. Charakteryz- charakteryzatorzy.
no może, może, bo zazwyczaj są nomini, faktycznie, no. Ale no to jakby to nie będzie do niego, nie, więc dostaną, bo akurat <laughs> bardzo fajnie go przerobili, nie? To, to akurat godne uznania, jak, jak to zrobili, jak on wygląda.
Mhm.
Um, I tak, to by było na tyle. Czy jeszcze nie?
A jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że... No,
A, miałeś te ciekawostki, kto miał, kto miał kogo zagrać?
tak, właśnie o to chodzi. E, właśnie pytałam się ciebie przed, przed naszym wejściem na antenę, czy wyobrażasz sobie Christiana Bale'a jako Maurizio Gucci zamiast Adama Drivera?
Nope. Nie.
Nie, Adam, Adam Driver ma to do siebie, że on jest...
Okej.
On nie wygląda jak żadna narodowość, nie? Bo są tacy aktorzy, <laughs> wiesz, o co mi chodzi. Bo Christian Bale, jak patrzysz na jego, to jest Amerykanin, nie widzisz od razu.
No tak.
Czy ci klasyczni aktorzy, tacy, nie wiem, starsi trochę, jak nie wiem, jak, jak patrzysz na przykład, kto jeszcze, no. Hmm. Patrzysz na Piotra Adamczyka w Hokaju, to widzisz, że, <laughs> że Polak, że papież Polak. E, więc są tacy aktorzy, którzy jakby wyglądają na, na kraj, z którego pochodzą, że tak powiem.
Mhm.
E, a są tacy bardziej uniwersalni, właśnie jak Adam Driver, który mógłby grać, nie wiem, Niemca, mógłby grać Francuza, mógłby grać kogokolwiek i jak w miarę by pasował.
No masz rację, coś w tym jest.
Natomiast Christian Bale, nie wiem w ogóle jak to przyszło do głowy Ridleyowi Scottowi, czy ktokolwiek tam chciał go zaangażować.
No to też w ogóle Ridley Scott mógł tego nie reżyserować, bo jeszcze brany był pod uwagę e, Scorsese.
Okej, okej, no bo
No pasuje do Włoch, tak? Ale um, hmm, może gdyby on...
może gdyby właśnie, może byłoby więcej włoskości wtedy w tym filmie, no to, to też prawda.
Właśnie. Właśnie, bo Ridley Scott jednak, no co on, co on może wiedzieć?
Z drugiej strony może trwałoby cztery godziny, gdyby to Scorsese robił, bo on nie pozwala wycinać, <laughs> wiesz.
No i bardzo dobrze, wtedy byśmy zrozumieli, o co naprawdę im poszło.
Zobacz. E, może tak, może tak. E,
I jeszcze jedna ciekawostka obsadowa. No jakoś tak nie, nie powiem, że w ostatniej chwili, ale miał rzeczywiście zagrać Rudolfo Gucciego, czyli ojca Adama Drivera, miał zagrać Robert De Niro, ale zrezygnował.
nie wyszło.
I Jeremy Irons to prze...
No, ale może, może lepiej, bo jakby Pacino i De Niro już tyle razy byli razem na ekranie, że już dopiero piąty raz?
No, no właśnie, piąty raz mieli być razem, gdyby to wyszło.
Miałem wrażenie, że już o matko, już miałem wrażenie, że o wiele więcej.
Tak.
Okej, ale jakby Irons był tak, takim fajnym przeciwieństwem dzięki temu, e, wydaje mi się, e, Pacino.
Tak, bo on był taki stonowany bardzo.
Smukły, taki wysuszony, a, a, a Pacino, nie Pacino, tylko De Niro pewnie byłby bardziej jednak taki w stylu takiego starego Włocha jak Pacino, więc może nie byłoby tego kontrastu między nimi.
Tak. Mhm.
Um, no i też w ogóle w tym filmie gra Jack Huston, którego od, odkąd go zobaczyłem na ekranie, bo on gra takiego właśnie pomagiera rodziny, który tam zawsze jest w firmie, um, gdzie, gdzie go widziałem, sobie od razu cały film potem myślałem, jak zawsze, jak przy każdej scenie z nim, skąd go kojarzę i się okazuje, że on grał oczywiście w Zakazanym Imperium Richarda, więc jeżeli oglądaliście, to wiecie, że on tam był trochę przerobiony, bo tam dostał w twarz na wojnie, miał zasłoniętą część twarzy, to dlatego go od razu nie poznałem pewnie, ale miał bardzo oczy charakterystyczne, więc tak.
Aha.
Um, ale nawet dla niego nie warto chyba się wybrać, tak?
Jeszcze tylko chciałam powiedzieć, bo już myślałam, że może kończysz. Tak zbliżasz się.
No bo się zbliżałem, ale
Właśnie. Na przykład jeśli byście planowali na Sylwestra jakąś przebieraną imprezę i czarne charaktery, to można się przebrać spokojnie za Lady Gaga.
tak, jak chcecie, żeby nikt nie wiedział, o co chodzi, czemu, przysz, czemu przyszłyście ubrane jak na normalną imprezę, to się przebierzcie za Lady Gaga, bo będziecie w sukience. Hmm.
To jest mój plan.
To do rozważenia, do rozważenia. Albo za, że...
Tak, bo ona ma bardzo ładne stroje w tym filmie.
E, no tak.
Ja lubiłam, jakby czerpałam przyjemność z takich estetycznych doznań, kiedy pojawiła się Lady Gaga w nowym stroju. Bo to było na, naprawdę fajnie wszystko skrojone i Szapoba dla kostiumografów.
To prawda. To może Oscar też za ten. Nomina- nominacja na pewno będzie, jak to jest tak duży film.
Zastroje. Hmm?
No, ale, ale dla kostiumów też nie warto iść od razu jutro do kina na to, więc pamiętajcie. E, <laughs> I to by było na tyle.
Polecamy, ale tak ostrożnie.
Tak, taka, taka polecajka, przecinek, poczekajcie, nie? Coś takiego.
Poczekajka.
O, dokładnie.